Akt trzeci. Projekcja cienia. Jeśli cień jest więźniem w naszej wewnętrznej piwnicy, to projekcja jest jego sposobem na komunikację ze światem. To cień więźnia, który pada na ścianę jaskini Platona. Nie widzimy samego więźnia, ale jego zdeformowany, tańczący na ścianie obraz. I bierzemy ten obraz za rzeczywistość. Projekcja psychologiczna to mechanizm obronny, w którym nieświadomie przypisujemy innym ludziom nasze własne, nieakceptowane cechy, uczucia lub pragnienia. Innymi słowy, to, czego nie chcemy widzieć w sobie, widzimy z przerażającą wyrazistością w innych. Jung ujął to w jednej ze swoich najsłynniejszych sentencji. Gdy wewnętrzna sytuacja nie jest uświadomiona, dzieje się na zewnątrz jako los. Jeśli nie jesteś świadomy swojego wewnętrznego konfliktu, świat zewnętrzny będzie zmuszony odegrać go za ciebie. Jeśli nie uznajesz swojej wewnętrznej chciwości, będziesz otoczony przez chciwych ludzi. Jeśli wypierasz swoją złość, życie będzie ci nieustannie rzucać pod nogi sytuacje, które prowokują cię do wściekłości. To nie jest żadna magia. To psychologiczna prawidłowość. Jak więc rozpoznać własne projekcje? Kluczem jest silna reakcja emocjonalna. Pomyśl o kimś, kto doprowadza cię do szału, o polityku, którego nie możesz słuchać, o celebrycie, którym gardzisz, o tym jednym koledze z pracy, którego sama obecność podnosi ci ciśnienie. Co dokładnie cię w nim irytuje? Jego arogancja? Jego lenistwo? Jego głupota? Jego fałszywa pobożność? Zapisz tę cechę. A teraz w akcie radykalnej szczerości zadaj sobie pytanie. Gdzie, w jakiej formie, nawet w najmniejszym stopniu, ta cecha istnieje we mnie? Kiedy ostatnio zachowałem się choć trochę arogancko? Gdzie w moim życiu objawia się moje lenistwo? Jakie są moje własne, ukryte, głupie myśli? To jest właśnie to, co Jung nazywał pracą z cieniem. To bolesne, to upokarzające, ale to jedyna droga do odzyskania swojej projekcji. Bo dopóki ta cecha jest tam, na zewnątrz, w tym drugim człowieku, jesteś bezsilny. Możesz tylko krzyczeć i nienawidzić. Ale gdy tylko rozpoznasz, że to jest również część ciebie, odzyskujesz moc. Możesz z tym pracować, możesz to zrozumieć, możesz to zintegrować. Co ciekawe, projektujemy nie tylko negatywne cechy. Czasem projektujemy nasz złoty cień. Czy znasz to uczucie, gdy kogoś bezgranicznie podziwiasz? Gdy widzisz w kimś niezwykły talent, odwagę, mądrość i czujesz się przy nim mały i nieznaczący? To często projekcja twojego własnego, nierozwiniętego potencjału.
Podziwiasz w innych to, co sam nosisz w sobie jako nieodkryty skarb. Projekcja jest wszechobecna w naszych relacjach. To ona stoi za większością konfliktów, nieporozumień i dramatów. W związkach romantycznych jest to szczególnie widoczne. Na początku, w fazie zakochania, projektujemy na partnera nasz ideał, naszą animę lub animusa. Widzimy w nim Boga lub boginię, ucieleśnienie wszystkich naszych marzeń. Ale gdy pierwsza fascynacja mija, zaczynamy projektować nasz cień. Nagle jego urocza beztroska staje się nieodpowiedzialnością. Jej fascynująca wrażliwość zamienia się w histerię. Zaczynamy walczyć z własnym cieniem, używając partnera jako pola bitwy. W rodzinach rodzice często projektują na dzieci swoje niespełnione ambicje, złoty cień, lub swoje wyparte wady, ciemny cień. Dziecko staje się nosicielem tego, z czym rodzic nie potrafił sobie poradzić w sobie. W miejscu pracy projekcja cienia prowadzi do biurowych wojen, mobbingu i toksycznej atmosfery. Apodyktyczny szef, który wszędzie widzi lenistwo i niekompetencje, często projektuje własny lęk przed byciem nieadekwatnym. Ale projekcja nie kończy się na poziomie indywidualnym. Ma ona również potężny, zbiorowy wymiar. Narody, tak jak jednostki, mają swój cień. To wszystko, co w swojej historii i tożsamości wypierają: agresję, kolonializm, zbrodnie, chciwość. I tak jak jednostki, narody projektują swój cień na innych, na wrogów. Mechanizm kozła ofiarnego jest czystą, destrukcyjną formą projekcji zbiorowej. Znajdujemy grupę Żydów, imigrantów, mniejszości seksualne, jakąkolwiek grupę innych i ładujemy na nią cały nasz zbiorowy cień. To oni są chciwi, brudni, leniwi, niemoralni. To oni są źródłem wszystkich naszych problemów. Oczyszczając świat z nich, symbolicznie oczyszczamy siebie z własnego, nieuświadomionego mroku. Propaganda polityczna to w dużej mierze sztuka zarządzania projekcją cienia. Charyzmatyczny lider wskazuje palcem wroga, a tłum uwolniony od konieczności konfrontacji z własnym cieniem z radością rusza do ataku. Cały XX wiek z jego ludobójstwami i wojnami światowymi jest przerażającym świadectwem tego, do czego prowadzi nieuświadomiony, projektowany cień zbiorowy. Nazizm z jego projekcją cienia na Żydów jest tego najbardziej ekstremalnym i tragicznym przykładem. Współcześnie widzimy to w polaryzacji politycznej, w języku nienawiści, w dehumanizowaniu przeciwników. Każda strona sporu jest przekonana o własnej moralnej czystości i o kompletnym zepsuciu drugiej strony. Obie strony toczą bój z własnym, wypartym cieniem, który widzą w lustrzanym odbiciu przeciwnika.
Projekcja jest jak narkotyk. Daje chwilową ulgę, poczucie moralnej wyższości i prosty obraz świata, ale na dłuższą metę jest trucizną. Okrada nas z energii, zniekształca rzeczywistość i uniemożliwia prawdziwy kontakt z drugim człowiekiem. A co najważniejsze, trzyma nas w stanie nieświadomości, z dala od prawdy o nas samych. Jak więc przestać projektować? Nie da się. To automatyczny mechanizm. Ale możemy nauczyć się te projekcje rozpoznawać i je wycofywać. A to wymaga odwagi, by odwrócić wzrok od irytującego świata zewnętrznego i spojrzeć do wewnątrz. To wymaga gotowości, by zadać sobie pytanie, co ta sytuacja mówi o mnie.
To jest właśnie kolejny krok w naszej podróży. Nauczymy się, jak rozpoznawać sygnały, które wysyła nam nasz cień. Jak słuchać jego szeptów, zanim zamienią się w krzyk. Jak odnaleźć drogę do naszej wewnętrznej piwnicy i zapalić w niej światło.
Akt czwarty. Rozpoznawanie własnego cienia. Skoro już wiemy, że cień istnieje i że projektuje się na świat, pojawia się kluczowe pytanie: jak go rozpoznać w sobie? Jak usłyszeć jego głos, zanim stanie się ogłuszającym rykiem? Cień, choć nieświadomy, nieustannie wysyła nam sygnały. Musimy tylko nauczyć się ich słuchać. Pierwszym i najważniejszym sygnałem są, jak już mówiliśmy, silne, nieproporcjonalne reakcje emocjonalne. Kiedy coś lub ktoś wyprowadza cię z równowagi w stopniu, który zaskakuje nawet ciebie samego, to prawdopodobnie cień puka do drzwi. Kiedy czujesz falę nienawiści, pogardy, zazdrości lub wstydu, która jest o wiele silniejsza niż sytuacja by na to wskazywała, zatrzymaj się. To jest sygnał. To jest wiadomość od twojej nieświadomości, która mówi: hej, tu jest coś, na co musisz spojrzeć. Siedź.
Drugi sygnał to powtarzające się negatywne wzorce w twoim życiu. Czy ciągle wchodzisz w relacje z tym samym typem toksycznych partnerów? Czy w każdej pracy kończysz w konflikcie z autorytetem? Czy twoje przyjaźnie zawsze kończą się w podobny, bolesny sposób? Pamiętasz? Gdy wewnętrzna sytuacja nie jest uświadomiona, dzieje się na zewnątrz jako los. Powtarzający się los to nic innego jak nieuświadomiony cień, który odgrywa wciąż tę samą sztukę na scenie twojego życia, zmieniając tylko aktorów. Trzeci, bardzo wyraźny sygnał to autosabotaż. Godzinami scrollujesz media społecznościowe, zamiast pracować nad projektem, który jest dla ciebie ważny. Upijasz się dzień przed kluczową rozmową o pracę. Wywołujesz kłótnię z partnerem, gdy wszystko zaczyna się układać. To cień, który boi się zmiany, boi się sukcesu, boi się światła.
Jak pisał Jung, człowiek opętany przez swój cień zawsze staje we własnym świetle i wpada we własne pułapki. Kolejne sygnały to uzależnienia i kompulsje. Niezależnie od tego, czy to alkohol, jedzenie, zakupy, pornografia czy praca, uzależnienie jest często próbą ucieczki od bólu, który generuje cień, lub nieudolną próbą zaspokojenia jego głodu. Kompulsywne zachowania, natrętne myśli to wszystko mogą być przejawy energii cienia, która nie znajduje konstruktywnego ujścia. Oczywiście klasyczną areną cienia są sny i koszmary. Powracające koszmary o byciu ściganym, o spadaniu, o byciu nagim w miejscu publicznym to często bezpośrednie manifestacje lęków i kompleksów związanych z cieniem. Postacie, które nas we śnie przerażają, to często nasi wewnętrzni prześladowcy, wyparte części nas samych.
I wreszcie subtelne, ale wszechobecne uczucia przewlekłej winy i wstydu. To poczucie, że coś jest z tobą fundamentalnie nie tak, nawet jeśli nie potrafisz tego nazwać. To cichy głos w tle, który szepcze, że nie jesteś wystarczająco dobry. To jest właśnie głos wygnanego, cierpiącego cienia.
Dobrze, mamy więc listę symptomów, ale jak przejść od diagnozy do konkretnej pracy? Jakie są praktyczne techniki rozpoznawania treści własnego cienia? Pierwsza i najprostsza, choć wcale nie łatwa, to analiza projekcji. Weź kartkę papieru i zrób listę ludzi, którzy cię najbardziej irytują. Mogą to być osoby z twojego życia, politycy, celebryci. A teraz obok każdego nazwiska wypisz konkretne cechy, które cię w nich tak denerwują. Bądź brutalnie szczery. Arogancja, głupota, lenistwo, chciwość, słabość, fałsz. A teraz przy każdej z tych cech zadaj sobie trzy pytania. 1. Gdzie i kiedy ja sam zachowuję się w podobny sposób, nawet w skali mikro? 2. W jakiej sytuacji boję się, że mógłbym się tak zachować? Trzecia. W jakiej części mojego życia tłumię tę cechę tak bardzo, że poszedłem w drugą skrajność? Na przykład jestem przesadnie miły, bo boję się własnej agresji.
To ćwiczenie jest jak lustro, bolesne, ale niezwykle odkrywcze. Druga technika to praca ze snami. Kup notatnik i trzymaj go przy łóżku. Każdego ranka, zaraz po przebudzeniu, zapisuj wszystko, co pamiętasz ze snu. Nie analizuj, po prostu zapisuj. Obrazy, postacie, uczucia. Po jakimś czasie zaczniesz dostrzegać wzorce. Zwróć szczególną uwagę na postacie, które cię gonią, atakują lub przerażają. To są twoi posłańcy z krainy cienia. Zamiast od nich uciekać, spróbuj zadać im pytanie. Czego ode mnie chcecie?
Trzecia metoda to prowadzenie dziennika emocji. Zawsze, gdy poczujesz silną, nieproporcjonalną reakcję, opisz ją. Co się stało? Co poczułeś? Jakie myśli pojawiły się w twojej głowie? Jakie odczucia w ciele? To pomaga oddzielić się od emocji i spojrzeć na nią z perspektywy obserwatora. Z czasem zobaczysz, jakie sytuacje i tematy są twoimi przyciskami, które aktywują cień. Możesz też poprosić o feedback od zaufanych osób. Zapytaj partnera, przyjaciela, kogoś, kto cię dobrze zna i życzy ci dobrze. Czy jest we mnie coś, czego ja nie widzę? Jakie są moje martwe punkty? To wymaga ogromnej odwagi i pokory, ale informacja zwrotna od kogoś z zewnątrz może być bezcenna. No dobrze, załóżmy, że odważyliśmy się otworzyć drzwi do piwnicy. Co tam znajdziemy? Jakie są najczęstsze treści, które ludzie spychają do cienia? Przede wszystkim wyparte emocje. W naszej kulturze szczególnie popularne jest wypieranie złości, którą nazywamy negatywną emocją. Ale złość to po prostu energia. Energia, która mówi nam, że nasze granice zostały przekroczone. Tłumiona złość nie znika. Zamienia się w depresję, choroby psychosomatyczne lub wybucha jako niekontrolowana furia. W cieniu znajdziemy też zazdrość, strach, smutek, żądzę. Całe spektrum uczuć, których nauczono nas się wstydzić.
Kolejny ogromny obszar to ciało i seksualność. Żyjemy w kulturze, która ma bardzo ambiwalentny stosunek do ciała. Z jednej strony je ubóstwia, z drugiej gardzi jego fizjologią, starzeniem się, niedoskonałością. W cieniu lądują więc nasze brzydkie części ciała, nasze perwersyjne fantazje seksualne, nasz lęk przed chorobą i śmiercią. Oczywiście w cieniu znajdziemy też to, co najbardziej oczywiste. Agresję, chciwość, egoizm, żądzę władzy. Wszystkie te zwierzęce instynkty, które nie pasują do naszego wizerunku cywilizowanej istoty. Ale, i to jest niezwykle ważne, w cieniu znajdziemy też nasze skarby, nasz złoty cień.
Może to być twoja kreatywność i spontaniczność, które musiałeś zdusić, by stać się poważnym dorosłym. Może to być twoja asertywność i siła, które wyparłeś, bo nauczono cię, że trzeba być zawsze miłym i uległym. Może to być twoja dzika, nieokiełznana radość życia, którą stłumiłeś, bo nie wypada się tak cieszyć. Może to być twoja zdolność do bycia liderem, którą ukryłeś, bo boisz się odpowiedzialności. Może to być nawet twoja duchowość, którą wyśmiałeś jako naiwną, by pasować do cynicznego świata. Cień to nie tylko potwory, to także wygnani bogowie. To wszystkie części ciebie, które musiały zejść do podziemia, byś mógł przetrwać w świecie na powierzchni.
Problem w tym, że życie na powierzchni, bez dostępu do podziemnych korzeni, staje się płaskie, bezbarwne i pozbawione energii. Naszym zadaniem nie jest więc zabicie potworów i uwolnienie bogów. Naszym zadaniem jest zrozumienie, że to dwie strony tej samej monety, że potwór to często strażnik skarbu i że jedyna droga do odzyskania skarbu prowadzi przez konfrontację ze strażnikiem. O tym, jak przeprowadzić tę konfrontację, jak bezpiecznie i konstruktywnie pracować z cieniem, opowiemy w kolejnym odcinku.